Nie rozumiem, dlaczego wszyscy tak święcie wierzą w sojusz Konfederacji, jakby nie pamiętali ostatnich trzydziestu lat w polskiej polityce. Przecież w dwa tysiące piątym roku wszyscy byli przekonani, że czeka nas ko- inna koalicja wielkiej miłości, POPiS. I ten POPiS się skończył dwudziestoma latami totalnej walki, podziałów i nienawiści pomiędzy tymi środowiskami. No Konfederacja dzisiaj to jest jak kropka w kropkę niemal Platformy Obywatelskiej z dwa tysiące czwartego i piątego roku, czyli konserwatywna światopoglądowo, broniąca pewnych wartości. Ja przypominam deklarację Platformy Obywatelskiej, którą kiedyś publikował Jacek Saryusz-Wolski o obronie chrześcijaństwa i tak dalej. No i liberalna gospodarczo. Wtedy Platforma również była ultraliberalna.
Jeszcze można powiedzieć, ten sojusz był bardziej zaawansowany tego właśnie popisu, bo mieliśmy już wtedy te sojusze na szczeblu lokalnym. Były nawet wspólne listy P O i PiSu, zdaje się, w wyborach samorządowych.
Tak.
A teraz nawet nie, mo-, nie, nie ma mowy o sojuszu właśnie na tym poziomie samorządowym między PiSem a Konfederacją, czyli ta droga do tego politycznego sojuszu jest jeszcze dłuższa.
Ta jedność...